No, widać było, że Jacek przypadł do gustu Ani, była jakaś chemia między nimi, a teraz mam nadzieję, że to samo wydarzy się tutaj między nami, bo <laughs> na kanapie zasiadła Blanka, kobieta wielu talentów, no i przede wszystkim w ostatnim czasie rozgrzewająca publiczność pewnego programu z tańcem w tytule, z którym niestety musiała się pożegnać.
Tak jest.
Skandal, skandal, szok, niedowierzanie. Jak to, jak to się stało? Jak to, jak do tego mogło dojść?
Słuchajcie, ja nie wiem osobiście, jak to się stało. Oczywiście dawaliśmy z siebie wszystko z tygodnia na tydzień, trenowaliśmy bardzo dużo, w pocie czoła. Natomiast ja zawsze sobie powtarzam, że tak musi być. Wszystko jest po coś. E, Ja jestem bardzo wierząca i wiem, że Bóg mnie prowadzi i, i prowadzi mnie tak, żeby było jak najlepiej. E, I, i tyle.
Ale zabo- zabolało troszkę.
Zaczynamy.
Jak każdego, kto w tym programie występuje i odpada.
Oczywiście, że troszkę zabolało. Oczy, oczywiście, że tak. Oczywiście, że troszkę zabolało, jeśli wkłada się w to całe swoje serduszko, naprawdę masę, masę pracy, ciężkich treningów i, i z każdym odcinkiem próbowaliśmy te swoje granice wytrzymałości um, fizycznej i psychicznej um, oddalać i, i poszerzać, więc y, oczywiście, że troszkę zabolało, pewnie. I najgorsze jest to, że zabolało też to moich fanów bardzo. Jak ja widziałam ich łezki po, um, na, na odcinku po odpadnięciu i, i musiałam je tam ocierać i, i widziałam masę tych wiadomości, że, że moi fani po prostu byli rozczarowani, zawiedzeni.
Zawiedzeni.
To mnie najbardziej szczerze chyba zabolało.
No ale powinni być z kolei teraz zadowoleni, bo po pierwsze odzyskali ciebie, będziesz miała więcej czasu na, na występy.
Dokładnie.
Po drugie powinni być zadowoleni z tego, że pojawiłaś się na Times Square. Twoje wielkie zdjęcie pojawiło się na billboardzie, który pewna firma streamingowa przygotowała.
Mm. Tak jest.
Jak się trafia na taki billboard? Co trzeba zrobić, żeby tam twarz Doroty Wellman zawisła na przykład?
Jak się, <laughs> jak się czułaś, e, siedząc pod tym billboardem i robiąc sobie zdjęcia?
Czułam się niesamowicie. To było e, na pewno spełnienie moich marzeń. Ja pamiętam, jak byłam malutka i, i byłam w Nowym Jorku z moją mamą pierwszy raz. Miałam wtedy lat bodajże trzynaście. I pamiętam, jak przechadzałam się po tych uliczkach i po Times Square i myślałam sobie, Boże, jak ja bym chciała pewnego dnia tam być. Ile ja bym dała. Zrobię wszystko, będę pracować tyle, ile trzeba, żeby to się wydarzyło. I w momencie, kiedy to się, to się dzieje, po prostu oddech i, i, i spełnienie i naprawdę wdzięczność, ale masa, masa ciężkiej pracy i lata wytrwałości w robieniu tego, co, co trzeba i co się kocha.
A jak byłaś pod tym billboardem i robiłaś sobie zdjęcia i ludzie przechodzili, to niektórzy tak nagle patrzyli, jest, to jest ta sama dziewczyna tu i tam, tu i tam.
Zam- zamaskowałaś się tam trochę.
Trochę, trochę tak było, natomiast, e, natomiast my tam e, mieliśmy tyle pracy do zrobienia, też kontentu i tak dalej, więc działo się to bardzo wszystko szybko. Natomiast też pamiętam, jak um, był moment właśnie, jak byłam tam z moją mamą w Nowym Jorku, jak byłam mała, E, siedziałyśmy w restauracji i pamiętam, że płakałam w tej restauracji, widząc dosłownie ten billboard, na którym oczywiście jeszcze mnie nie było.
To było w tym czasie, kiedy chciała być Madonną i Beyoncé jednocześnie, tak?
To było dokładnie to. To było dokładnie to. To było um, tuż po występie właśnie tutaj u was. E, jak, jak, tak, dokładnie.
Pamiętamy?
I, I pamiętam, że płakuniałam sobie wtedy i myślałam, jak ja dam radę to zrobić? Nikogo nie znam, nie wiem jak zacząć, ale wszystko jest w życiu możliwe i chciałabym takim przekazem nieść dalej młodzież, moich fanów i wszystkich, którzy słuchają, że wszystko jest możliwe, wszystko jest do osiągnięcia.
W tym roku będzie płyta?
Słuchajcie, takie są plany. Tak. <laughs>
Coś zostało porobione, coś zostało nagrane i to, nie, i to dużo, zdaje się.
Dużo bardzo.
Coś nawet zostało nakręcone. Co to za tajemnice?
Tak jest. Słuchajcie, mamy dużo niestety tajemnic, bo musimy je mieć, musimy je mieć.
Zdradzaj natychmiast.
Natomiast bo mogę powiedzieć tyle. Bardzo e, wyjątkowa premiera przede mną, na pewno już niedługo. Em, na tygodniach możemy to liczyć. Oraz em, oczywiście mój najnowszy singiel, który wyszedł niedawno, czyli Guilty. Em, dalej z nim pracujemy i, i działamy i występujemy. E, no i, i bardzo dużo nagranych piosenek. Myślę, że mamy szczerze materiału na co najmniej dwa albumy. Jest tego naprawdę bardzo dużo, więc e, tylko, że tak, ja jako... E, że jestem, będę osobą, która będzie miała, miała swój debiutancki album. To będzie mój pierwszy album. Chciałabym, żeby on był perfekcyjny. Ja mam obsesję na punkcie robienia czegoś idealnie i chciałabym, żeby jak już go wypuszczę, żeby on był takim moim pierwszym dzieckiem.
Dopracowane.
Tak.
To teraz, Bejba, powiedz nam taką rzecz.
Tak.
<laughs> Bo ty się e, czasami pojawiasz w kontekście różnych, e, różnych skandali, różnych wybuchów medialnych.
Mm.
Tak.
Prawda?
Dobrze się w tym czujesz? W sensie, że, że czasami mm, taki skandal potrafi ponieść popularność trochę jak balon wypełniony helem. Wznosi cię wyżej, bardziej cię widać. No pamiętam ten występ dla dziesięcio-jedenastolatków, gdzie oglądaliśmy twoje kształty twerkujące w bardzo erotyczny sposób.
Mhm.
No i posypały się gromy, że jak tak można, jak tak można. Przeżyłaś ten występ? Potem i te wszystkie komentarze?
Oczywiście, że tak. Ja nadmienię, że uważam, że nie było to absolutnie bardzo erotyczne, bo byłam cała zakryta, wszystko było ładnie dopracowane i zakryte i nie miało to mieć takiego wydźwięku. Natomiast jak wiemy, media to media, różnie się dzieje. Natomiast e, wydaje mi się, że to, że moja przygoda zaczęła się od Eurowizji i wiemy, jakiej e, fali przeróżnych komentarzy, wydaje mi się, że to mnie tak zahartowało, że te wszystkie afery, aferki, skandale, skandaliki mm, po prostu są.
Mhm.
Ja, ja ich nie, nie staram się wzbudzać, one, one są, natomiast wydaje mi się, że jest to taka branża, jest to branża muzyczna i, i tak po prostu już od zawsze jest.
Ale jak mówisz, zahartowałaś się, że na, po, na początku, jak mniemam, jesteś dziewczyną, tak jak czuję, wrażliwą, no na początku raczej nie było to miłe.
Ale ty chyba... Dotykało.
Zanim się nauczyłaś to obsługiwać, to jak sobie z tym radziłaś?
Tak jak mówię, no przy, przy, przy Eurowizji to był moment, w którym wydaje mi się, że Przeszłam taką po prostu też metamorfozę.
Chrzest ognia taki.
Mhm. Tak jest, per aspera ad astra takie i, i po prostu musiałam przez te ciernie y, przejść, przebrnąć i, i wydaje mi się, że I'm good teraz, I'm good. Generalnie skupiam się na robieniu muzyki, na robieniu um, tego, co kocham, a co przychodzi za tym, to już, to już tak.
Sprawdzianem każdego artysty są koncerty i będziesz miała koncerty także w różnych miejscach na festiwalu.
Mhm.
Jakim?
E, Mamy bardzo dużo fajnych festiwali w tym roku e, zabukowanych, więc moi fani będą mogli e, mnie widzieć bardzo często i dużo e, w Polsce i za granicą. E, z takich najfajniejszych e, też em, spełnień w sumie marzeń, które, które przede mną, to, to jeden z festiwali, na którym gram, gra też Jason Derulo czy Rita Ora, więc będziemy mieli znowu okazję wspólnie w sumie wystąpić na jednej scenie, e, z czego jestem bardzo zadowolona, nie mogę się doczekać.
Mhm.
Przede mną masa, masa, masa pracy teraz. Już siedzimy na próbach, przygotowujemy całą setlistę, e, wszystko, żeby mogło się idealnie odbywać e, w to lato.
Jesteś bardzo zajętą osobą, jak słyszymy cały czas coś się w twoim życiu zawodowym dzieje.
Tak jest.
Masz przy tym wszystkim czas na to, żeby mieć życie prywatne, żeby mieć się do kogo przytulić, żeby mieć się komu wypłakać. Czy w ogóle to nie jest temat teraz dla ciebie?
Mama jest blisko.
Mama, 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 mama. Mama, generalnie najbliższa moja rodzinka, e, to są em, osoby moje, mojego wsparcia, osoby właśnie, z którymi mogę posiedzieć, porozmawiać, czy po odpadnięciu z jakiegoś programu po prostu w nocy wrócić i zjeść razem burgera na podłodze i po prostu obgadać tę sytuację.
Mhm.
To są...
A nie macie stołu, czy co? Bo chcesz to sobie jeden...
Ja kocham, <laughs> ja kocham,
Weź sobie i odnoś je.
Weź sobie wybierz.
słuchajcie, czego jeszcze nie wiecie, ja kocham jeść na podłodze, <laughs> siedzieć na podłodze, przysięgam. Więc, e, więc tak, więc mam takie osoby w moim życiu, mogę zawsze na nie liczyć i, e, i tak, natomiast e, faktycznie na takie życie prywatne, jakieś spotkanie ze znajomymi jest e, mniej czasu, ale staram się złapać na, na szybką, e, na szybkiego kola nawet, czy, czy kawę z moimi przyjaciółkami, kiedy tylko mogę.
No widzisz, znalazła czas dla nas.
No to bardzo,
Bądźmy wdzięczni.
Tak, dla was zawsze, kochani.
bardzo się cieszymy. Bardzo się cieszymy. Życzymy ci powodzenia.
Bardzo dziękuję.
Czekamy na twoją płytę z autorskimi piosenkami, bo musimy o tym powiedzieć, że to są autorskie piosenki.
Oczywiście. Absolutnie.
I po polsku będzie coś?
Oczekujcie. Pomidor.
Patrz, jak powiedziała, normalnie jak prorok. Oczekujcie, a będzie wam dane.
Oczekujcie. Powodzenia we wszystkim, co robisz.
Bardzo
Wszystkiego
I dobrej
dziękuję.
dobrego.
majówki.
O, majówki.
Dziękuję wzajem- wzajemnie.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.